Cześć, ja jestem Brodaty, a tym razem przed wami vlog. Czyli coś na temat, powiedzmy, moich poglądów, mojego zdania na jakiś temat. Vlogi często pozostawiam, tak delikatnie mówiąc, pozagrowo i mimo że jest to kanał o grach, głównie znajdują tu, tu się jakieś wrażenia czy recenzje, to vlogi tematyczne, niezwiązane z grami, czasami też wrzucam. A jak komuś, powiedzmy, tematy pozagrowe nie leżą na moim kanale, to zawsze może anulować subskrypcję. Wielu powie, że tytuł tego vloga jest nienormalny, głupi, absurdalny, wręcz durny. Czy media współpracują z tak zwanym państwem islamskim? Przecież to absurdalne, szczególnie w Polsce, wręcz nielegalne zarzuty w stosunku do jakichś stacji telewizyjnych. Ale w miejscu na przykład T V P, Polsatu czy T V N mógłbym tutaj podać praktycznie każdą większą stację telewizyjną w Polsce, w Europie albo ogółem na Zachodzie. Zapytacie, co mam na myśli, mówiąc, że media współpracują z na przykład terrorystami. Dowiecie się tutaj z tego vloga i zapraszam was też do jakiejś kulturalnej dyskusji na ten temat w komentarzach. W tle puszczę wam pewne wstawki, na przykład z wiadomości z dziennika T V P, które zachęciły mnie do tego vloga. Oczywiście są to cytaty. I pewnie ktoś tutaj zapyta, czy mogę umieścić w formie cytatu fragmenty wiadomości czy dziennika T V P. Skoro, moi drodzy, telewizja notorycznie wycina sobie rzeczy z YouTube, podpisując to źródło YouTube, to ja sobie podpiszę źródło telewizja. T V N raz podpierdolił sobie moje zdjęcie prywatne, podając cytat wykop kropka p l. Kiedy ja jeszcze pięć sześć lat temu byłem użytkownikiem tego portalu, mimo że za-, zamieściłem tam zdjęcie, które było podpisane logiem mojej strony internetowej, to stacja sobie te logo wycięła, więc ja pozwalam sobie na cytat w formie źródło telewizja. Całą sprawę kiedyś poruszył chyba, jak się nie mylę, Brzydki Burak z tym nagminnym cytowaniem ogółu internetu przez telewizję jako źródło ogólnych cytatów. Odniosłem, moi drodzy, jakiś czas temu wrażenie, że zajadając sobie kolacyjkę, czy tam obiadek, albo ogółem, odpalałem sobie telewizor, by coś, wiecie, buczało w tle, tak, kiedy robię jedzenie. Niemal w każdej wieczornej ramówce poświęca się sporo czasu tak zwanemu ISIS, czy tam państwu islamskiemu. Do tego niby absurdalnego zarzutu o współpracy na przykład T V N z terrorystami zachęcił mnie materiał z czwartego stycznia, konkretnie wieczorny dziennik, który odpalam sobie czasami po prostu robiąc jedzenie, gdzie tematowi tego samozwańczego państwa islamskiego poświęcono blisko dziesięć minut z całego dziennika, czyli niemal jedną trzecią całego czasu. No, nic wielkiego nie miało miejsca, tak? Żaden wielki zamach w Europie, o którym trzeba mówić, czy coś. Nic specjalnego. Nie żebym się tutaj czepiał też poświęcaniu co do minuty, tak? Na przykład dla P O, a minuty i trzech sekund dla PiSu, ale liczy się styl tego, jak o ISIS wypowiadało się na przykład T V P w tym materiale i ogółem jak media do tego podchodzą. To już nie wygląda jak informowanie o wydarzeniach ze świata, a jak Właśnie współpraca z terrorystami. Jak mniej więcej lub bardziej, powiedzmy, to wygląda? Czy jest to świadome, czy nie? Czy T V P albo inne polskie, europejskie, zachodnie media współpracują? Sądzę, że coraz bardziej tak. Jak i dlaczego współpracują? Skąd taki absurdalny, durny, dziwny wręcz pomysł? Tak zwanemu ISIS chodzi o strach, o promocję, o dostępność, o informacje. To byśmy cały czas o nich mówili, żeby każda ich zbrodnia odbijała się szerokim echem na zachodzie. No my, to znaczy może, może nie my, media poświęcają tak dużo uwagi, czasu, dokładności w tych materiałach o ISIS, że w mojej ocenie zaczynają się przyczyniać do tego, co ISIS chce osiągnąć, czyli do promocji strachu. Za każdym razem, kiedy pojawia się w zachodnich mediach informacja o egzekucji jakiegoś dziennikarza, przyczyniamy się, może inaczej, media przyczyniają się do tego, co właśnie terroryści pragną osiągnąć. Sami strzelamy sobie po prostu w stopę. T V P w mojej ocenie przekroczyło już jakąś granicę, dokładnie opisując na przykład, jak o ISIS dowiedzieć się więcej. Fragment opisujący to, że ISIS na przykład wydaje swoje anglojęzyczne gazety w Europie i każdy może sobie je dorwać. Ma profile społecznościowe w Europie dla fanów czy tam dla innych terrorystów. Brakuje nam tylko, moi drodzy, jakichś, nie wiem, programów Gotuj z ISIS albo Wycieczka po kalifacie, bo ilość informacji o tym, co robi ta organizacja w zachodnich mediach, jest niesamowicie duża. Po prostu wystarczy, że ISIS pierdnie i cały europejski świat, czy powiedzmy cały zachodni medialny świat zaczyna wałkować ten temat miliard razy. Jednym ze sposobów na minimalną walkę z tym muzułmańskim rakiem jest właśnie niepowielanie tych informacji do ludzi żyjących na zachodzie. Olewanie tego tematu przez media powinno być priorytetem. Ktoś powie, że, wbrew, że to jest wbrew idei mediów, które mają za zadanie o wszystkim informować. Spotykamy się z dość dziwnym zjawiskiem, może dość innym zjawiskiem, gdzie informacja jest powoli bronią. Im więcej miejsca poświęcamy ISIS w programach telewizyjnych, gazetach, mediach, tym dla nich jest to po prostu lepiej. Dlatego finalnie określenie, że nie wiem, T V P albo T V N współpracuje z ISIS jest w pewnej mierze oczywiście przegięte, ale z drugiej strony jest, czy zaczyna być delikatnie trafne. Może media nie robią tego umyślnie, ale jednak chyba nie dostrzegają nadmiaru informacji, jakie, jakim zasypują nas jako ludzi, albo tego, że przyczyniają się do tego, co właśnie terroryzm na świecie pragnie osiągnąć, by każda ich malutka zdrobnia, zbrodnia, czy tam powiedzmy egzekucja, czy wysadzenie czegoś, żeby to się odbijało masakrycznie we wszystkich możliwych mediach, żeby to, żeby ludzie czuli się zagrożeni, tak? To jest ich celem, a media przyczyniają się do tego, że oni to osiągają. Ja zaczynam mieć osobiście wrażenie, że wystarczy naprawdę wysłać malutki filmik ze strony oczywiście terrorystów gdzieś w świat, że kogoś zabili i oni już więcej nic nie muszą robić, bo całą resztą, całą promocją tego całego quasi państwa islamskiego zajmą się zachodnie media. W tym oczywiście przytaczany T V P. Stają się powoli takimi centrami informacyjnymi terrorystów, czyli na dobrą sprawę, w przenośni mówiąc, współpracują z nimi. Poświęcają im coraz większą uwagę i media informują o coraz większej ilości rzeczy. No każda egzekucja jest wałkowana, cytowana, przytaczana, miliard razy wspominana. I najśmieszniej to wygląda sytuacja, kiedy ISIS kogoś zabije, tak? Czy tam powiedzmy dokona jakiejś egzekucji, wyśle to w internet, czy gdzieś tam w jakiś powiedzmy przekaz medialny, a nasze zachodnie media zaczynają nam jeszcze przypominać wszystkie inne egzekucje w nieskończoność, żebyśmy się jeszcze bardziej, nie wiem, przejęli albo bali, czy coś w tym stylu. Więc na dobrą sprawę nasze zachodnie media odpowiadają za cały ten stan rzeczy. Dla mnie takie coraz bardziej rozbudowane informowanie o tym, co robią terroryści, jak to miało miejsce w dzienniku T V P z czwartego stycznia, gdzie poświęcono im jedną trzecią materiału, zaczyna przypominać ślepą współpracę. Robi się dokładnie to, co nasz przeciwnik pragnie, żebyśmy robili. Chyba nieświadomie, chociaż kto wie. Jeżeli w materiale, powiedzmy w głównym wydaniu informacji dziennika, faktów, nieważne, omawia się to, jak na przykład dobrą propagandę ma ISIS, jaką państwowość ma rozwiniętą, jaki ma system podatków, jakie nowe prawa sobie tam wprowadzają, czy że mają już powoli swoje gazetki anglojęzyczne u nas w Europie, to czemu taka informacja ma służyć przeciętnemu odbiorcy przed telewizorem, czy czytającemu, nie wiem, gazetę? Jak usłyszałem takie szczegółowe informacje podawane w T V P, oglądając sobie gdzieś w tle telewizję, to miałem wrażenie, że redaktor chwali terrorystów i promuje ich wartości, przekazując odbiorcy jakąś, nie wiem, skrzywioną propagandę zamiast po prostu informacji. Dlatego finalnie moje pytanie, a nie stwierdzenie, czy media, czy tam T V P, Polsat czy T V N współpracuje z terrorystami, uznaję za lekkie poruszenie po prostu odbiorców, widzów kanałów telewizyjnych. Wiem, że taki zarzut o współpracy na przykład polskich mediów z terrorystami wypada czy brzmi absurdalnie, ale chyba w Europie zaczynamy popadać w lekką medialną paranoję. Wystarczy pierdnięcie tego Daesz czy tam ISIS, by odbiło się to szerokim echem we wszystkich zachodnich mediach echem przez dziesięć razy. A chyba jednym z działań, jakie możemy mniej więcej podjąć, jest ignorowanie tej propagandy tej organizacji, czyli po prostu nie puszczanie tego w eter, nie robienie tego, co oni właśnie chcą zrobić. Na dobrą sprawę sami to robimy, może nieświadomie, mam na, mam na myśli oczywiście media, które w jakiś dziwny sposób jak gąbka chłoną te wszystkie terrorystyczne informacje, zaczynają je przetwarzać. I właśnie tego terroryści pragną, a my to robimy. I to mnie dziwi. Dlatego finalnie mówiąc, ten zarzut o współpracy to oczywiście jest forma jakiejś przenośni, która ma W jakiś może magiczny sposób wzbudzić do jakiejś refleksji, przemyśleń, czy po prostu sprzeciwu w stronę tego, jak dużo tych informacji dostajemy. No cóż, tyle.